Co jeśli nie uszanuję poświęcenia Jezusa Chrystusa? Zaadresuję tutaj tylko kilka kwestii, ponieważ Słowo Boże jest bardzo jasne w tym temacie. A mówi tak. Jeśli bowiem dobrowolnie grzeszymy po otrzymaniu poznania prawdy, to nie pozostaje już ofiara za grzechy, lecz jakieś straszliwe oczekiwanie sądu i żar ognia, który strawić ma przeciwników. List do Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. W takim razie odsunięcie się od Chrystusa, grzesząc dobrowolnie, stawia nas przed Bogiem i Jego straszliwym gniewem. Wiemy również, że Bóg jest sędzią doskonałym i ukarze grzech sprawiedliwie. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. List do Rzymian sześć, dwadzieścia trzy. Jeśli więc, aby ocalić nas przed tą straszną, ale należną karą, Bóg musiał wysłać swojego jedynego Syna Jezusa, to naprawdę wierzysz, że możesz grzeszyć do woli, a później, aby uspokoić swoje własne sumienie, zrobić jakieś dobre uczynki i będzie wszystko w porządku? Nie oszukuj się. Bóg oczekuje, abyś po tym, jak uwierzyłeś w Chrystusa, zmienił swoje życie i żył w czystości, pokucie i uświęceniu, trzymając się z dala od grzechu. Proszę, rozważcie następujące pytanie z listu do Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia dziewięć. Jak wam się wydaje, na ileż surowszą karę zasługuje ten, kto by podeptał Syna Bożego i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i znieważył ducha łaski? Więc jeśli umyślnie odejdziemy od Ewangelii i odrzucimy Jezusa i wybierzemy ścieżkę grzechu, pozostaje nam tylko straszliwe oczekiwanie sądu i ognia, który nas zniszczy, ponieważ znowu staliśmy się wrogami Boga. Pamiętacie, jak Bóg wyprowadził swój lud z Egiptu i jak szybko ci sami ludzie zaczęli narzekać i mówić, że chcą wrócić z powrotem pod jarzmo Egiptu? Tylko dwoje z nich po czterdziestu latach tułaczki zdołało wejść do ziemi obiecanej. Byli to Jozue i Kaleb, reszta zmarła na pustyni. To samo robimy my, kiedy po poznaniu prawdy o ofierze Pana Jezusa Chrystusa i o zbawieniu, za które zapłacił własną krwią, odrzucamy Go, wybierając na nowo grzeszne życie.
Żyć bez szacunku i zrozumienia poświęcenia dokonanego przez Jezusa Chrystusa to jak nienawidzieć samego siebie i prosić o straszliwe potępienie. A to jest właściwe tym, którzy nie mają Ducha Świętego. Jeśli ty wiesz, że zboczyłeś z drogi ku zbawieniu, idąc za cielesnymi pokusami i grzechem, nawróć się póki czas. Pamiętaj, że dzień powrotu Pana naszego przyjdzie jak złodziej w nocy. Drugi list Piotra trzy dziesięć. Jakim cię zastanie? Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach owych przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, że nastał potop i zmiótł wszystkich. Tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie na roli, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie mleć będą na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. A to zważcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której porze złodziej przyjdzie, czuwałby i nie pozwoliłby podkopać domu swego. Dlatego i wy bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie. Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery. Wróć do Boga dzisiaj. Po śmierci będzie za późno.